No hejka widzowie, ogólnie ostatnio na YouTubie pojawił się dość ciekawy trend robienia filmów o siedmiu poziomach różnych rzeczy z jakiegoś fandomu, czy też community, jakby jeden pies. Na przykład siedem poziomów graczy, czy też siedem poziomów graczy Clash Royale. Dlatego pomyślałem, że hej, co gdyby coś takiego zrobić na FNAFowej scenie YouTube'a? siedem poziomów fanów FNAFa. Wydaje mi się, że to dość ciekawy pomysł. Oczywiście wolę zaznaczyć, film będzie bazował lekko na stereotypach, ale to jakby chyba oczywiste. Ale jeśli film wam się spodoba, to w komentarzach oczywiście możecie napisać, jakim poziomem fana FNAFa wy jesteście. I z innych rzeczy, co chciałbym jeszcze powiedzieć, zanim zaczniemy całkowicie film, to to, że oficjalnie zaczęły się święta. Jest to za sprawą tego, że w League of Legends jest już w końcu zimowa mapa, a jakby tego było mało, to gdzie nie wyjdę z domu, wszędzie są świąteczne ozdoby. Dlatego też od następnego filmu zaczniemy sobie świąteczne odcinki, bo dzisiaj jeszcze uważam, że jest to akurat za wcześnie, pomijając to, że wszędzie już właśnie wszyscy tymi świętami nas męczą. No i jak jeszcze mogę, to zachęcam was do zostawienia lajka w górę pod tym filmem. Zapraszam was też na mój serwer Discord oraz Instagrama, no i możecie film oczywiście podbić, jeśli chcecie. No i już bez względnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Bo pierwszym poziomem fana FNAFa będzie nowicjusz. Nowicjusz charakteryzuje się szczególnie tym, że jak sama nazwa mówi, jest nowy w fandomie. Mógł tą grę poznać na jakimkolwiek przedziale, kiedyś na przykład mogła być to pierwsza część gry, kiedy wszyscy w sumie byli nowi, druga, trzecia, czwarta, czy też Sister Location, jakakolwiek. Na ten moment to najprawdopodobniej będzie to właśnie Five Nights at Freddy's Secrets of the Mimic, czy jakakolwiek inna część gry, przez którą akurat ta dana osoba poznała Five Nights at Freddy's i właśnie zaczyna wchodzić w fandom. Taka osoba no będzie dopiero poznawała wszystko, nie będzie znała jakichś dużo teorii, a głównie będzie się sugerowała tym, co jest najpopularniejsze, czyli wpisze najprawdopodobniej po prostu na YouTube'a fabuła Five Nights at Freddy's, obejrzy filmik, który jest najpopularniejszy, no i będzie się sugerować głównie tym, co usłyszała tam, bo jeszcze po prostu ma zbyt mały zakres wiedzy, by wiedzieć nieco więcej. A akurat we FNAFie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo informacji do zgłębienia, tym bardziej jeśli chcecie się bawić w coś takiego jak teorie. Jest naprawdę bardzo dużo interpretacji, teorii oraz innych rzeczy, przez co naprawdę bardzo to komplikuje moim zdaniem sprawę dla nowych osób. Następnym poziomem będzie kolekcjoner, czyli jest to osoba już nieco poziom wyżej, która jakiś czas swój w fandomie spędziła, ale jego głównym celem tutaj nie są teorie czy też jakoś gameplaye, a po prostu posiadanie jak najwięcej z Five Nights at Freddy's. Mam tutaj na myśli merch, książki, ubrania, pościele, czy też nawet gry na Steamie. Po prostu ta osoba kolekcjonuje wszystko, co jest związane z Five Nights at Freddy's, a jego pokój wygląda jak jakaś wystawa rzeczy z Five Nights at Freddy's. Osobiście sam kiedyś kolekcjonowałem dużo rzeczy z Five Nights at Freddy's, miałem za cel mieć każdą książkę, ale w momencie, w którym tych książek zaczęło wychodzić coraz więcej i więcej, po prostu jeśli mam być szczery, poddałem się. Następnym trzecim poziomem będzie fanfikowiec. Nie wiedziałem tak szczerze, jak do końca to nazwać, akurat tą konkretną kategorię fanów, ale jak zacznę mówić, to zrozumiecie, o co chodzi. Fanfikowiec to jest moim zdaniem ta grupa fanów, która bardziej poświęca się artystycznie. Pisze na przykład różne historie na Wattpadzie, czy też tworzy dużo nadinterpretacji na temat fabuły i zamiast typowo iść w teorię, to idzie w to, co najbardziej im pasuje. Takie osoby też mogą tworzyć różne fanarty, czy też różne inne rzeczy związane na przykład z animatroników. Ale dobra, dobra, słuchamy, nie oceniamy. Ale pomijając ten fakt, to i tak uważam, że jest to jedna z bardziej kreatywnych części tego fandomu i czasami takie odmurzenie posłuchania sobie historii na Wattpadzie o tym, jak Foxy z Mangle byli w szczęśliwym związku, aż tu przyszła Chica i rozwaliła miłość Foxy'ego, naprawdę czasami jest bardzo fajne. No dobra, ale uważam, że to był tylko wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o fanów Five Nights at Freddy's. Bo teraz przechodzimy do tych mocniejszych osobników, jak na przykład Gamer. Jest to osoba w fandomie, która przeszła każdą część Five Nights at Freddy's i stara się przechodzić najtrudniejsze tryby, jakie istnieją. Jakby tego było mało, przechodzi też każdy fangame, jaki istnieje i jeśli jest on trudny, to stara się jak najwięcej tam punktów zdobyć, czy też po prostu go przejść. Przez chwilę myślałem, czy może tego nie rozdzielić jakoś na gamera, czyli osobę, która po prostu przechodzi każdą część Five Nights at Freddy's, no i też fangame'owca, bo uważam, że to są trochę dwie inne rzeczy. Są osoby, które akurat siedzą w stricte Five Nights at Freddy's i przechodzą tylko te gry, ale są też osoby, które przechodzą głównie fangame'y, bo na przykład bardziej one im się podobają od głównych Five Nights at Freddy's gier. Ale uważam, że można to jakoś połączyć, bo są też osoby, które przechodzą i główne części Five Nights at Freddy's oraz też przy okazji fangame'y. Więc w dużym skrócie gamer to jest osoba, która ciśnie z tym i przechodzi wszystko, co się da. Znajduje sekrety, niesekrety i przechodzi najtrudniejsze tryby. Naprawdę szacun dla takich osób, że im się chce i że jeszcze im psycha nie siadła. Następny poziom fana FNAFa to jest teoretyk. Jest to osoba, która główną swoją działalność w fandomie poświęca na tworzenie teorii. Jest bardzo zaangażowana w to, jakie lore skrywa Five Nights at Freddy's. Swoje teorie najczęściej pisze na jakimś Reddicie, Twitterze, czy też jakichś serwerach Discord różnych twórców, czy też po prostu pisze właśnie do różnych twórców swoje teorie, z tym, żeby może wygłosili je na swoich kanałach. Ale głównie jednak ta osoba pamięta o tym, że jest to dobra zabawa i tworzy te teorie, czy też różne własne przemyślenia, spekulacje, głównie dla zabawy. Jest to ważne akurat do zaznaczenia w porównaniu z tym, co będzie na sam koniec, ale to zobaczycie w swoim czasie. Bo następnym szóstym poziomem będzie FNAFtuber. I jest to dość ciekawa osoba, bo może być to na przykład teoretyk, czy też gamer, czy też nawet fanfikowiec, który stwierdził, że to, co robi, będzie chciał upubliczniać i publikować na YouTubie. W dwa tysiące dwudziestym drugim był naprawdę bardzo spory wysyp FNAFtuberów, lecz połowa z nich po prostu albo odeszła, albo już nie tworzy teorii. I została ich naprawdę bardzo mała garstka, przynajmniej w Polsce, i jest to gatunek na wyginięciu. Są to osoby w fandomie, które starają się głównie dawać rozrywkę, czy też przedstawiać różne swoje ciekawe teorie, czy też teorie właśnie innych teoretyków na swoich kanałach do szerszej publiki, co jest naprawdę bardzo fajne i uważam, że takie osoby są potrzebne, bo tak jak mówiłem, niestety ten gatunek jest na wymarciu. Ja osobiście siebie nie wiem, czy mogę opisać jako FNAFtubera, póki co chyba tak, bo mój content głównie skupia się na FNAFie, ale mówię wam to już kolejny raz, nie jest to coś, na czym chcę głównie skupiać swoją działalność. I w swoim czasie będę chciał od tego odchodzić i próbować jakichś innych rzeczy, dlatego możecie pisać własne propozycje w komentarzach. Ale wracając, FNAFtuber to też jest osoba, która moim zdaniem bardzo buduje hype w fandomie. Na przykład jak są jakieś różne publikacje najnowszych gier i jest coraz bliżej do ich wyjścia, omawiają oni na przykład trailery, czy też robią filmy na temat tego, czego będziemy mogli się tam spodziewać, co bądźmy szczerzy, buduje bardzo hype. I bez tego nie byłoby to do końca to samo. Tym bardziej jak teraz marketing FNAFa jest prowadzony w taki sposób, że prawie nie dostajemy nic. Wiele osób na przykład bardzo często dowiadywało się dopiero w dzień publikacji, że jakaś gra wychodzi. I gdyby nie właśnie FNAFtuberzy, całkowicie by to przeoczyli. Ale dobra, teraz przechodzimy do ostatniego punktu, jakim jest Zapalony teoretyk. Jest to osoba, która najprawdopodobniej spędziła najwięcej czasu w fandomie. Może być tutaj od samych początków, choć niestety też takie osoby tworzą się, nawet jak dołączą nieco później. Jest to jednak osoba, która jest bardzo zapalona i oddana serii i jego teorię traktuje jako świętość. Może nie dosłownie, ale uważa na pewno, że jego interpretacja fabuły jest najbliższa prawdy. Taka osoba też często krytykuje inne teorie, które jego zdaniem nie są poprawne, no i w porównaniu co do zwykłego teoretyka nie robi tego już głównie dla zabawy, a właśnie przez mocne zapalenie, tym, żeby faktycznie rozwiązać fabułę Five Nights at Freddy's za wszelką cenę. Takie osoby też często niestety bywają toksyczne w wyrażaniu swojego zdania, wyśmiewając inne teorie. Lecz zdarzają się też miłe egzemplarze, chociaż i tak dla tych osób głównie celem jest to, żeby po prostu rozwiązać fabułę Five Nights at Freddy's za wszelką cenę. Jak macie na przykład takiego teoretyka i zawziętego teoretyka, to niestety naprawdę dzieli ich naprawdę bardzo cienka kreska. Sam niestety tak miałem, że w pewnym momencie zapomniałem, kiedy robienie teorii dla mnie było po prostu zwykłą zabawą, a jakąś dziwną obsesją na punkcie tego, żeby po prostu rozwiązać fabułę Five Nights at Freddy's i za wszelką cenę akurat moja interpretacja, żeby była najbardziej bliższa prawdy, nawet jeśli nie była. Okej, przypominam, że ten film jak coś bazował głównie na stereotypach, więc nie bierzcie tego do siebie, ale jeśli faktycznie jakiś z tych poziomów fanów FNAFa do was pasuje, to możecie napisać w komentarzach jaki. A z mojej strony to już by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, bo pamiętajcie, ja tu jestem głównie od dawania wam rozrywki. A jeszcze jedna taka rzecz, którą chciałbym tutaj zaznaczyć, pamiętajcie, to co ja mówię w swoich filmach to jest moje zdanie. Tak samo jak wy piszecie swoje zdanie w komentarzach, to ja wyrażam swoje zdanie w filmach. Nie narzucam wam tego, co ja uważam, tylko po prostu mówię, jak ja uważam. Nie musicie się ze mną zgadzać i jest to jak najbardziej normalne. Kończąc to, zapraszam was na mojego Discorda oraz Instagrama, no i to by było na tyle, trzymajcie się, do następnych materiałów.